Jasne? I woda od razu wszystko bierze na zajęcia z psychologiem, buty do grania też. Pytania? Siatkarze na odwrót. Najpierw mają trening, a potem mają o 10 zajęcie z psychologiem. Tak.
Siatkarki!
Co?
Siatkarki.
Normalnie.
Siatkarki, trenerze.
Co widziałem?
Siatkarze. Kawę do stolika na pewno, proszę.
Jak tam wyspani? Kto się nie wyspał?
Ja zasnąłem o północy.
Zasnąłeś o północy?
Zasnąłem, tak.
Nie no, ja trenerom powiem to po prostu.
Ale położyłem się o 22.
A, no dobra, dobra. No, dziękuję bardzo.
Można jeść śniadanie w takiej
Jest? Ekstra. To uwaga, to teraz lekkie utrudnienie, bo teraz już łatwo wam poszło, nie? To teraz. <laughs> Ona nie widzi jedna.
Trzymają. Co i daję?
Zosia, masz wszystko? Czekaj, trzymaj tutaj. Odplączcie sobie na spokojnie te sznurki. Mają. Naciągnąć teraz porządnie. Linki, wszystkie, cała drużyna, która trzyma, naciąga całość linek. Dobra? No i teraz im pomagacie. Możecie trzymać to za linki, możecie z nimi iść, ale musicie coś mówić albo im pomagać, prowadzić, dotykać.
Uwaga!
To jakoś dziwnie.
Nie, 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 nie.
Albo może...
W prawo. Nie to.
Nie, tam nie ma co. Próbujemy, próbujemy. Można, słuchajcie, je dotknąć, nie? Można, wiecie, tak o, poprowadzić, to nic się tutaj nie dzieje.
O, tutaj do góry, do góry.
Dobra? Tutaj naciągnąć. Puśćcie. Można odsłonić oczy. Tadam!
Chłopaki, jak zajęcia z panią psycholog?
Fajnie. Fajnie. Dobrze.
Czego się nauczyliście?
Kreatywność.
Unosimy 5 cm trzymamy. Cały czas tak trzymają, unosimy prawą nogę. I całe drugie kolano jest cały czas uniesione, Sasza nie ubierze. Ja nie powiedziałem, że jest stop. Trzymamy cały czas. Dobra. Dotykamy łokciem prawym do prawej kostki. Tak jest. Trzymamy. Obniżyć trochę tą prawą stronę. Dobrze. Dobrze, Bartek, dobrze. Nie kozłujemy. Jeden za drugim, jeden za drugim, za linię. Dalej do rogu, do rogu, do rogu. Wykorzystujemy całą salę do rogu. Jeszcze. Te osoby, które są z piłkami, mocny kozioł jeden w przód. Tak. Druga osoba wybiega, jest podanie, pas dalekie. Ten, stąd po podaniu idziemy na koniec tego rzędu. Miki, wjazd na kosz, tak. Tam, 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 tam. Tak, tam. Tak, tak. Pod kosz, mocne podanie pod kosz. Dawać. Już biegnij, biegnij, dawaj, biegniemy. Pas, pas. Biegnij, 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 Mikołaj, biegnij. Mikołaj, rzut. Anka tu. Już piła. Daję piłę, daję piłę. <clears throat> Michał, szybciej. Szybciej tam. Piła. Łap piłę i kozioł, bierz piłę, bierz piłę, bierz piłę. Tam, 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 Mikołaj, tam, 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 tam. Tam, teraz tam Kuba, tam podałeś piłkę stąd, teraz tam idziesz, tam, tam. Uwaga, Michał, weź zza linii końcowej. Wszystko zza linii końcowej. Przesunąć się proszę za linię końcową. Robię kozioł mocny, szybko podanie jedną ręką i biegnę na koniec tego rzędu. Wjazd na kosz, dwutakt. Proszę. Biegnij, biegnij, pod kosz, podanie, pod kosz mocne. Bierz piłę, bierz piłę. Ręka pracuje, ręce, hop. Nie krzyżujemy nóg, nie łączymy stóp, tylko nisko na nogach pracują ręce, szybki. Go, go, go. To będziemy robić często bardzo. Dobrze, Wiktor, bardzo ładnie. Hop, hop. Dobrze.
Dzień dobry. Znajdujemy się teraz na obozie zimowym, tak, klubu UKS Jedynka Marki i to jest właśnie hotel, w którym się znajdujemy.
O, siema.
Proszę, oprowadzę was.
Co?
O, tam widać takie rzadkie okazy. Możemy podejść bliżej i zobaczyć, co tam się dzieje.
Ulala.
Kolega się nie czuje. Dobrze. Tutaj, jak widać, zachowanie kolegów jest karygodne, dlatego proszę zapraszam do pokoju. Dobry.
Ulala.
Dobry, tutaj jest właśnie ten okropny, brudny pokój. Jak widać, ten to w ogóle nie sprząta, ten jest okej, on ma czysto, ale ten to ma karygodne zachowanie, naprawdę. Oglądają jakieś naprawdę rzeczy dziwne w telewizji. Ja mam już tego dosyć, a ci ciągle się za mną chodzą. Tutaj pan, nie wiem, pan gra w jakąś grę planszówkę, proszę zapraszam dalej.
Co się dzieje? Ja oglądam dużo telewizji. Ej, komuś upadło.
Przepraszam, przepraszam.
To jest 6. 6.
Przepraszam, przepraszam, proszę. Możecie iść do pokoju?
Nie. My jesteśmy tłem. Ja pozdrawiam moją mamę i mojego Adasia.
O, tutaj, tutaj, proszę. Dobrze, dobrze. Tutaj jest obraz, który ten oto chłopiec przekrzywił. Znaczy ja nic nie mówię, ale...
Zasłaniaj twarz!
No dobrze, proszę zapraszam dalej za mną. Wy możecie się rozejrzeć.
Ale ty to oprowadzasz! Oprowadź w swoim pokoju.
To jest mój pokój.
Tak,
Tu jest bardzo ładnie. Pan już tutaj patrzył.
Ale tu jest Stefani, właśnie tej Stefani ten, jaki tu jest syf ogromny.
Nie wiem czemu. Tak. To nie wiem czemu oni tutaj. To, dobra, to jest...
Plusiacze.
Dobrze. A,
Ale
I wszyscy tutaj mieszkacie, tak?
możecie, proszę.
Tak, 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 tu mieszkamy.
No. Nie, naprawdę nie mogę.
Pokaż łazienkę. Tam jest porządek. W łazience tak.
Proszę.
Pokaż, jakie w łazience jest porządek. A tu są schody.
Cicho.
Schody.
Dobrze, niestety nie możemy kontynuować tego oprowadzania, ponieważ jakby kręci tutaj za dużo, oczywiście dzieci, oczywiście. No i jakby, no, jak to?
Ja dziecko. Ty też jestem dorosła. Ja mam 17 lat.
I jakby ja już nie mam siły z nimi tutaj, nie mam siły słuchać tych krzyków, więc ja idę do pokoju.
A ja Ale wiesz, że ty też ja krzyczę?
Dziękuję.
Co? Przepraszam, ja krzyczę? I ja? Ja? Zamknęła się. Ja teraz Państwu pokażę mój pokój. Mój jest przepiękny i czysty.
Proszę!
Oto nasz pokój.
Oto nasz. Najczystszy.
Tylko to nie twój.
Najczystszy na świecie.
To moje łóżko, to łóżko naszych wszystkich, to łóżko Mai, a to łóżko na bezużyteczne rzeczy.
A tutaj wielki bajzel perfum.
Nie! To jest idealna harmonia! Harmonia, żeby wiedzieć, gdzie jest wszystko. A w ogóle gdzie moja pomadka?
A nie wiesz, gdzie pomadka?
No bo Patrycja mi ją zabrała.
No ta na pewno.
Okej.
Ej, no właśnie, zabrałam.
To wszystko ma swoje miejsce.
Tak.
Tak.
Ona wszystko
Tak!
To chodź, zobaczymy wasz miejsca.
Teraz oprowadźcie nas po swoim pokoju.
Dobra.
Na dole.
O nie. No to
Trening za 10 minut zbiórka.
dobrze. My oprowadzamy dalej.